Zobacz, jakie mam ładne paznokcie.
Za długie. Za krótkie. No co, taki niepomalowany? Taki kolor? Nie. Za bardzo w kwadrat. Za bardzo w migdał. No, teraz ładne. Ale kolor brzydki.
Ofiara tej krytyki jest z nami. Za chwilę będzie oczywiście mogła uzyskać nasze wsparcie.
Ja.
Ania Jarosik, Elżbieta Jarosik, dzień dobry, mama, córka, obie aktorki.
<laughs> Dzień dobry.
Czy mama tak zawsze?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Tak, jako ta czuła krytyczka, tak, bardzo często. Natomiast czasami jest tak, że na przykład się jakoś ubiorę, wyjdę już, jest już post factum, po czym mama mówi tak, nieładnie się ubrałaś, <laughs> ale nie chciałam ci mówić wcześniej na przykład, nie?
Ale tak wprost, wali prosto z mostu,
Tak.
Tak.
czy tak jakoś owija w bawełnę?
Nie, walę.
Nie, wali prosto z mostu.
Walę, nie owijam.
Obecnie się nie podoba mój pedikir, bo jest czarny, więc mama powiedziała, że brzydki. Ja mówię,
Ale dopiero w studiu jak byłyście, jak już nie można było z tym
Znaczy,
nie, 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 już wczoraj jej powiedziałam, że
nic zrobić.
ładnie zrobione, ale kolor brzydki.
zrobiłam, ale kolor brzydki. Natomiast powiedziałam, że ale to nie twoje stopy, ale jesteś moją córką, więc
Tak.
Ela, ale przecież wy się kochacie, wy jesteście
Pewnie, że tak.
bardzo.
blisko.
Ale pewnie, że tak.
To jest wszystko trochę dla żartu, trochę z miłości. Jak wygląda taka wymiana, ale prawdziwa, pewnych uwag, które czasami mamy do siebie w waszym wypadku?
Ja wiem, to żart.
My się nie obrażamy, ale rzeczywiście na przykład jak gramy razem, no to mama mi coś tam mówi.
My się nie obrażamy?
Ja już czasami też coś potrafię powiedzieć.
Tak, to...
Po 10 latach w zawodzie nawet mama czasami coś przyjmuje ode mnie.
Tak. Mhm.
Ale nie obrażamy się na siebie. W ogóle fun fact jest taki, że my się nigdy w życiu nie pokłóciłyśmy.
Prawda.
No bo tutaj mamy do czynienia z raczej taką jednoznaczną, troszeczkę nawet powiedziałbym despotyczną reakcją krytyczną. To nie jest tak, że to jest, że jest otwarcie na dyskusję.
Nie, my się tym bawimy troszkę. My się tym bawimy, naprawdę.
Tak, bo te filmy są zabawą, prawda?
Tak, ale to...
Ale troszkę odtwarzają sytuację życiową.
Tak, dlatego...
Dokładnie.
Tak, dokładnie tak, bo to jest wzięte z życia.
Tak.
To znaczy o tych paznokciach to ja właśnie tak jak wczoraj powiedziałam, że ładnie, ładnie zrobione, ale kolor mi się nie podoba, taki czarny, nie?
Czyli trochę jesteście,
Jak przytłuczone paznokcie trochę.
Tak, takie przytłoczenie.
przepraszam, że przyłożę taką miarę, bo tam chodziło o facetów, ale jesteście jak ci dwaj zgryźliwi tetrycy z Muppet Show. Czyli oni
O, trochę.
Trochę tak.
sobie dogryzali, ale robili to życzliwie, bez
Ale się kochają. Mhm.
Tak, tak, tak.
intencji, żeby kogoś skrzywdzić.
Tak, tak.
Tak, tak.
To teraz w drugą stronę. Kiedy ty jesteś życzliwą krytyczką mamy?
Jak mama je słodycze, Jak idziemy, jak idę z mamą do lekarza, bo zawsze muszę z nią iść do lekarza, bo jest alternatywna rzeczywistość u lekarza, u mamy.
Ale już nie. To prawda.
I jak lekarz coś pyta, mama mówi nie, a ja mówię jak nie? Tak. Także no, alternatywna rzeczywistość jest zawsze.
Biedna Anusia. Jaka biedna Anusia.
O, właśnie, biedna Anusia, tak.
Mhm.
No i co? I kiedy jeszcze ci coś mówię? No z reguły nie. Mama nie potrafi być dyplomatyczna, więc ja czasami jej mówię, mama, proszę cię, przestań, albo jej robię, przestań, nie rób teraz, bo...
Walę prosto z mostu.
A przejęłaś tę cechę?
Dobrze,
Nie, nie, nie.
Nie, ja jestem dyplomatyczna, w miarę.
a jeszcze sytuacja w sklepie mnie interesuje, na przykład z ubraniami.
Tak.
Jak to tam wygląda? Bo moim zdaniem to jest punkt krytyczny może być w wielu relacjach.
Ja, tak.
To jest bardzo ciężki czas, jak ja idę z mamą na zakupy, bo mama nie chce przymierzać.
Bo ja biorę za małe rzeczy.
Mówi, że nic dla niej nie ma.
To mam po niani, bo w niani się ubierałam za małe i tak mi zostało, że jestem szczupła i po prostu to powinno na mnie leżeć. Idę do przymierzalni, eseczka.
Eseczka.
Ale nie chcę przymierzać czasem, więc ona mnie zmusza.
Nigdy nie chcesz przymierzać.
Nigdy. Więc idę do domu, kupuję eskę i przymierzam w domu. Że
Nie wyszło.
A czy czasami zdarza się tak, że te uwagi, które sobie dajecie, one wychodzą trochę na inny poziom, nie takiego żartu, nie takiej trochę surrealistycznej relacji, trochę jak w scenie filmowej, tylko naprawdę macie wobec siebie jakieś uwagi, które są trudne do zaakceptowania przez drugą stronę.
nie wyszło.
Nie wiem, chyba nie, dlatego że my bardzo dużo rozmawiamy w ogóle o jakichś rzeczach, nawet trudnych.
Nie. Mhm.
I chyba mamy taką dosyć dużą zgodność charakterów, że nie mamy jakichś takich punktów zapalnych u nas, że ja jestem na czarne, mama białe, ewentualnie, no mama zawsze wali prosto z mostu, to prawda, ale na przykład nigdy się nie wtrąca w moje związki.
Mhm.
Nigdy.
Nigdy, nigdy?
Nie.
A jak Aniu...
Dopiero po związku się wtrącę.
Tak.
A, po 3 latach powiesz, wiesz, to nie był dobry
A
Tak, to nie był
partner.
dokładnie tak mówi.
dobry.
Brzydkie miał paznokcie.
Dokładnie tak, tak, dokładnie jest.
Aniu, a jak ty...
Nigdy go nie lubiłam. To czemu nie powiedziałaś? Ja się nie wtrącam, nie? Więc...
Ania, jak ty przyjmujesz krytykę? Spokojnie, z takim zastanowieniem się nad tym, czy może ktoś, mama w tym wypadku ma rację?
A to zależy, bo czasami, no ja mam to do siebie, że ja się trochę obrażam czasem, bo mam to od dziecka, <laughs> nawet
Tak, bo ona jest jedynaczka.
Masz focha po prostu.
Ma focha.
no nie, nawet jest mi przykro i się trochę obrażam, natomiast jak mama mi coś mówi, to raczej nie, chyba że bardzo się z czymś nie zgadzam i miałam zupełnie inną rzeczywistość w głowie i nagle ktoś mi mówi, że było zupełnie inaczej, nie? No to wtedy mam takie trochę, że no jest mi z tym niewygodnie, ale raczej wychodzę z założenia, że krytyka taka konstruktywna jest potrzebna i że daje nam po prostu możliwość zmiany.
Mhm.
A ja mam jeszcze...
A ty, Elu, jeszcze powiedz, jak ty przyjmujesz krytykę?
Tak, przepraszam.
O, aha,
Obraża się.
No się obrałam, mówię, daj spokój, nie będę z
Nawet teraz.
Rozumiem.
tobą dłużej rozmawiała na ten temat.
Ale mówiąc tak zupełnie poważnie, czasami przyjmujesz to do wiadomości i zastanawiasz się nad tym, tak, że coś w tym może być.
Nie, no pewnie, że przyjmuję. Tak, oczywiście, tak. Potem sobie to analizuję, ale tu udaję, że dobra, dobra.
Gdyby ta relacja nie miała tego tonu <clears throat> żartobliwego, tak to nazwijmy, w krytyce, to można by sobie pomyśleć, że to jest najprostszy sposób, żeby podciąć dziecku skrzydła pewności siebie. Gdyby tak na poważnie chcieć sekować każdy jego wybór.
Krytykować.
A co mama ci dała jako taki fundament pewności siebie? W jaki sposób się wobec ciebie odnosiła? Co ci mówiła? Jak się zachowywała, że dzisiaj jesteś pewną siebie kobietą?
No, <clears throat> mama, ja nie jestem taka do końca pewna siebie, ale no, dziękuję, mam takie
Ale wyglądasz.
Wygląda tak, ale nie jest.
fizis chyba. <laughs> Ale nie do końca, bardzo nad tym pracuję. Natomiast mama zawsze mi dawała 100% akceptacji. Zawsze jak byłam dzieckiem, to po pierwsze, co jest bardzo ważne, ona zawsze do mnie się schylała na przykład, nigdy nie patrzyła z góry, tylko rozmawiała ze mną, dyskutowała na moim poziomie i nigdy nie była, że ja jestem mama, to ja jestem mądrzejsza, tylko po prostu mnie pytała, a dlaczego tak, a może spróbujmy tak.
Mhm. Na twoim poziomie.
Miała bardzo duże pokłady cierpliwości, plusy, minusy, tak, więc jakby ja wiem, że mama jest osobą, która mnie totalnie kocha bezwarunkowo i to czuję i wiem, dlatego jak mamy
Pisałyśmy nawet sobie takie plusy, minusy, to nasze. To prawda.
Mhm.
tą krytykę i sobie tam jest coś taka uszczypliwość z naszej strony wzajemnie, to my się śmiejemy i nie przyjmujemy tego, bo wiemy, że mamy taką bazę, wiecie, że się po prostu
To się śmiejemy z tego, bo to...
Mhm.
kochamy.
A jakie masz paznokcie, Elu, dzisiaj?
Ja mam krótkie, ładne.
<laughs>
Zawsze mam krótkie i naturalne.
Mhm, ale powiem ci, takie niepomalowane, Ela.
Pomalowane są, zobacz jak ładnie.
Ale tylko odżyweczką?
Nie, no to nie jest odżyweczka, to jest lakier bezbarwny.
No, taki, prawda?
Ja się znam, bo sam mam taki. Oczywiście.
No, taki
Masz lakier na paznokciach?
Dobra, cicho.
oczywiście, mężczyzna powinien dbać o paznokcie
<laughs>
To prawda. I o ręce.
i o ręce, tak.
Dziewczyny, życzymy wam samych miłych chwil wspólnych.
Dziękujemy.
Życzliwej...
20 lat, tak? Dzień dobry.
My 20 lat. Tak.
I niania też 20.
A jakbyś tak miała coś, przepraszam, skrytykować w nas, tak życzliwie,
Tak, Ela, tak jak ty mówisz.
Życzliwie?
co by się nie podobało pani?
U was?
Tak.
Mnie się wszystko podoba, bo ja was lubię bardzo. Macie poczucie humoru, a poczucie humoru jest podstawa.
I wzajemnie, pani Elu.
Koniec.
I wzajemnie. Dziękujemy Aniu, dziękujemy Elu
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
za spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Polecamy państwu takie rodzinne relacje. Naprawdę dobrze na tym wyjdziemy. Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, tvn.pl.